Cześć, witajcie, ja jestem Pawlik i witam was w takiej jakby troszkę odskoczni, bo jak wiecie, ostatni raz Pokemony na kanale były osiem miesięcy temu i jesteśmy teraz w takim właściwie symulatorze walk Pokemon Showdown i jest ze mną Cichy H D, Cichy H D, tak?
Tak, siemanko, cześć, co tam u was?
No, no i postanowiliśmy sobie, że zagramy sobie w takiej jakby kooperacji, a właściwie taki duel jeden przeciwko drugiemu w, właśnie na Pokemon Showdown. No i będzie to format B O trzy, czyli do dwóch wygranych, ale przy, nie bez owijania w bawełnę, przejdźmy już bezpośrednio do walki. Jak widzicie, tutaj Jolteon na Marowaka sobie za bardzo nie poradzi, więc ja zrobię taką trochę jakby dywersję przeciwko Cichemu i zobaczymy, jak Cichy sobie to rozegra.
Nie rozegra tego, Cichy. Ogólnie to, ogólnie to chciałem wam powiedzieć, że ja w tą grę tu grałem tutaj y, dwa razy z Bartoszem właśnie. No i y, przegrywałem, no wiadomo, przegrywałem, tak, bo, bo prze, przegrywałem. No ale mam nadzieję, że może nie będę aż tak bardzo jebany w tej grze i, i może mi się uda chociaż raz wygrać z Bartoszem, także to już by było jakieś tam osiągnięcie. Co prawda, no tutaj widzimy, to jest walka z, Go-, z Goliatem jednak, no bo ja z Pokemonami mam tyle wspólnego, co Bartosz z, bo-, z baletem mongolskim, no ale tak to właśnie jest tutaj. Spróbujemy coś tutaj zadziałać, ale wątpię, wątpię.
Tak, i kolejny odcinek możecie znaleźć właśnie na kanale Cichego, link będzie w opisie, także śmiało zapraszam, tam Cichy ma bardzo ciekawe materiały z Metina i nagrywał coś tam jeszcze z Luciusa, z tego co pamiętam, więc śmiało możecie zajrzeć na jego kanał i sprawdzić.
Tak, ale tam wiesz co, tam, tam, to, tam możecie znaleźć wszystko, tak. To Metin to jest... Metin ogólnie miał być taką odskocznią, ale tak się stało, stał ostatnio takim główniejszym contentem, także no trochę się, trochę się pozmieniało, no tak to jest. Tam parę vlogów macie ciekawych, ale tutaj u Bartosza również yy, zacny kanał, zacny kanał, również sam mo-, mogę polecić, tak, ale to już może więcej będę opowiadał jednak na swoim filmiku, do którego was bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, to co, Bartoszu?
No to gramy, gramy, no. Przede wszystkim może tak parę słów jeszcze o samym Showdownie. No jak widzicie, tutaj mamy symulator walki, tutaj Cichy ma sześć Pokemonów, ja mam tutaj sześć Pokemonów. Wy moje Pokemony widzicie, ponieważ jest to moja perspektywa. Tutaj właśnie na czacie z prawej strony Cichy sprawdził, na jakie typy jest Glaceon słaby. No i yy, walka toczy się tak samo jak w zwykłych Pokemonach, tak? Mamy cztery ataki do dyspozycji, sześć Pokemonów. No i naszym celem jest przechytrzyć przeciwnika, tak? No ja akurat mam o tyle farta, że trafił mi się lodowy Pokemon i udało mi się nim pokonać roślinnego Carnivine'a Cichego. I mamy aktualnie statystyki mój jeden martwy i Cichego dwa martwe, ale <laughs> no i jak widzimy, Cichy wyskoczył nam tutaj z legendarnym Pokemonem, ponieważ y, gramy w formacie randomowym, tak? I, i może się zdarzyć, że... Je... Oj, oj, oj! <laughs>
<laughs> Cię zmiotł.
Niedobrze. Niedobrze. Gramy w formacie randomowym, w związku z czym Cichemu może się trafić sześć legend, a mi może się trafić sześć, nie wiem, Magikarpi. Ale zobaczymy, co tu mogę jeszcze zrobić, bo Reshiram... Dobra, zobaczymy, co tu na Reshirama. A zagramy sobie może tak. No tutaj można jeszcze odpalić timer, ale jako iż gramy we dwójkę, to nie będziemy się poganiali. Tam Cichy niech ma czas do namysłu, ponieważ jak sam mówił, jest początkującym graczem. I tu właśnie po prawej widzimy, na jakie typy Claydol jest słaby. No i Reshiram teraz podejmie jakiegoś ataku lub może Cichy go zmieni. Zobaczymy, nie chcę go na nic naprowadzać, ani wprowadzać w błąd. Niech się chłopak... No i proszę bardzo, został zmieniony. I wy przed chwilą widzieliście ataki mojego Claydola, więc zapewne domyślacie się, co zaraz nastąpi. Tak może...
No, czyli jest już G G, nie?
O właśnie.
Także już jest po cichym.
Ale niestety problem z Awalagiem jest taki, że on jest <laughs> właśnie bardzo tankownym Pokemonem.
<laughs> Wygrywam!
Dobra, no. Ale y, zobaczysz, Cichy, że bardzo, y, bardzo dziwne Pokemony mi się trafiły. Ponieważ... Y, czekaj, zobaczę coś sobie tutaj. Y, aha, i jeśli najdziemy na swojego Pokemona, możemy sprawdzić jego statystyki, tak? Teraz widzę, ile mój Pokemon ma ataku i specjalnego ataku. Y, I chyba, chyba zdecyduję się na... Może na to. Nie wydaje mi się, żeby Cichy miał czym zabić mojego Flareona. Chyba że ma... Ma Earthquake, no tak jak się spodziewałem.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra. No to spróbujemy sobie może użyć... E, użyć Superpowera, tak? No bo to będzie taka nasza jakby...
Ale to i tak mnie, mnie teraz zabijesz, nie? No.
No tak, ale zauważ, że ty cały czas masz jeszcze trzy Pokemona, ja mam zatrutego Flareona, Jolteona, którego już widziałeś, no i jednego Pokemona, którego mam cały czas w zanadrzu. Ale zauważ, że gra wylosowała mi cztery ewolucje Eevee, co pierwszy raz zdarzyła mi się taka sytuacja, że mój team to są
Mm. Cztery? Jak to? Masz Jo- Jolteona, Flareona i Vaporeona też.
Vaporeona i Glaceona. Tak, Glaceona też mam jeszcze, to są cztery ewolucje Eevee.
Glaceon też jest? To która to jest generacja?
Yy, to jest z czwartej generacji Pokemon lodowy. Tak, no i mam jeszcze...
Znaczy ja teraz to wie, wiem, że tutaj będzie, będzie beka z cichego, nie? Że się nie znam na Pokemonach, ale...
<laughs> Znaczy nie, ja tam...
<laughs> Ale cały pierwszy sezon oglądałem, nie? Także to...
No właśnie, no Cichy, wybierasz Pokemona, tak ci podpowiem, bo tak rozmawiamy, rozmawiamy, a tu...
Dzięki.
A odcinek leci. Dobra, Swellow. To spróbujemy sobie zrobić to. Swellow ma tyle. Kurczę, no czarno to widzę, ale... A nuż... Aj, jednak. Jednak był szybszy. Dobra, i jest zatruty, czyli to jest Swellow z umiejętnością Guts, ponieważ gra zawsze losuje w taki sposób, żeby on miał wzmocniony atak za pomocą bycia Zatrutym. Dobra, spróbujemy to tak zrobić. Zobaczymy.
Zwróćcie uwagę na to, jakim tutaj Bartosz jest wyjadaczem, że on tak naprawdę nie potrzebuje żadnych tutaj takich żałosnych wików, jak ja to robię, tak? Także no tutaj
Znaczy to jest kwestia tego, że trafiły nam się Pokemony o dość łatwych typach, tak? Jedynie Weak mógłbym sprawdzić na, no właśnie, na Reshiramie chociażby, żeby się dowiedzieć, na jakie typy jest słaby, ale już widzę, że ta walka raczej skłania się ku twojej wygranej, ponieważ nie wydaje mi się, że moje Pokemony mogły stawić czoła Reshiramowi, tak? Więc...
miło by było, no nie ukrywam, że miło by było tak raz sobie wygrać z Bartoszem, nie? Ale no...
Dobra, no zostało ci jeszcze tylko sześć ataków, więc, <laughs> więc może jakoś to przeżyję, chociaż nie nastawiam się zbyt pozytywnie, ponieważ jak widzicie, moi drodzy, mój szósty Pokemon to nie jest raczej zbyt duży koks. Jolteon wytrzyma jeszcze maksymalnie jedno uderzenie. Dobra, no to stawiam cichy, stawiam cichy, że, że wygrasz sobie chyba.
Cztery ataki. Hi, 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 hi.
Dobra, no. Słabo będzie, słabo będzie przegrać obydwa, obydwie walki na swoim odcinku, ale no.
<laughs> To się zamienimy odcinkami.
Nie, no potem pójdę sobie do, pójdę sobie na twój odcinek i, i tam ci skopię pupę. Dobra, no to jak widzicie, pierwsza walka jest po stronie Cichego. No i widzimy się już za chwileczkę w kolejnej.
Łapka w górę za, za to, że Cichemu się udało, nie?
Dokładnie.
<laughs>
No i jesteśmy już w drugiej walce. Jak widać, tym razem szczęście również się do mnie nie uśmiechnęło, bo Cichy otwiera walkę z Mewtwo, a ja z Huntailem. Ale żeby, żeby tym razem już nie przedłużać tego jakoś bardzo, to postaram się odegrać na Cichym. No, yy, przypominam ci, Cichy, o możliwości mega ewoluowania. Nie wiem, czy twój Mewtwo może mega ewoluować, aczkolwiek pod atakami masz okienko do wyboru mega ewolucji.
O dobra, dzięki, dzięki. Dobrze wiedzieć takie rzeczy.
No i zaraz, no i jednak ma. Jednak ma Mewtwo w formie Super Saiyanina. Tutaj użył.
Co to jest?
Yy, to jest, <laughs> to są mega, yy, mega ewolucje.
Co, co tu się stało?
Dobra, no zobaczymy, może, może uda mi się coś tutaj ugrać.
Na kogo ty jesteś słaby? Zobaczmy tutaj ciebie. Ty jesteś słaby na...
No.
Na wszystko, czego nie mam, powiem ci.
<laughs> Ale wiesz, Mewtwo jest na tyle silny, że możesz go nawalać po prostu tak sobie, tak, bez, bez patrzenia na słabości jednak.
<laughs> Także A, ten random i obiecuję, że się nigdzie nie zabiję tutaj.
No nie no, jeśli rzucisz jakąś eksplozję, to ten, ale wierzę, że wybierzesz dobry jakiś atak. Oj, ładnie siadło.
No lol, umarłem.
Ajajajajaj, coś tu. Spróbuję.
Wstaj, aj, aj, aj. <laughs>
Zobaczymy coś jeszcze. Dobra, może się uda.
B.
Dobra. I, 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 i. Dobra, zobaczymy tak.
Aha, uleczyłeś się bardzo rozsądnie.
O!
Dobra, tylko kurde.
A powiem ci, że kliknąłem na oślep. <laughs>
Dobra, zobaczymy tak. Zagramy sobie w taki sposób. Może się uda, może nie.
Nidoqueen to jest ten, to jest ta kobietka, nie?
Tak, to jest no Nido Królowa i Nido Król są, nie?
No.
Aj, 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 Psystrike siadło.
O!
Dobra, to spróbujemy to zrobić jeszcze, jeszcze w taki sposób.
Całe H P. Mógł uderzyć, a zabić.
A mógł zabić, no czekaj, bo to jest... On ma tyle, a on ma...
I will burn, I will...
Tak czułem, tak czułem, że zmienisz Pokemona.
Bo ty troszkę bijesz, nie?
No tak, tak, ale problem jest taki, że na Poliwratha właśnie, właśnie nic nie bije, ale przynajmniej jedna, jedna warstwa tych kolców siadła i, i przynajmniej jest zatruty.
<laughs>
Ale, ale, ale znowu szczęście. Tego, ten Pokemon trafia mi się po raz drugi i czuję, że to jest jakiś haks ze strony, ze strony twórców. Dobra, zobaczymy tak.
Nie no wiesz co, ja sczytowałem, nie?
Tak, tak, z pewnością.
<laughs>
Dobra, zobaczymy to tak, bo ty masz... Aha, i z prawej można zobaczyć, jeśli y, wrogi Pokemon ma jakiś przedmiot, tak? Ja zobaczyłem, że y, wrogi Poliwrath stracił trochę życia, tak? To oznacza, że przedmiotem twojego Poliwratha jest Life Orb. Czyli, że przy każdym ataku zadajesz większe obrażenia, ale tracisz trochę życia. I przypominam ci, Cichy, że jest twoja tura i powinieneś zaznaczyć <laughs> jakiś atak.
Spokojnie, spokojnie Bartoszu, nie denerwuj się. Ja tam, ja wiem, że czas antenowy leci i tak dalej, że uwaga widzów, te sprawy. No ale...
Będzie zerowy watch time.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Nie no, wiesz co, teraz to, teraz to będziesz miał dość spore wyświetlenia, jak zobaczą, że taki debil cichy nie tutaj jest. To, to zobaczą, a pośmieszkujemy, nie?
Tak, i znając, biorąc pod uwagę moje Pokemony, a to, że trafił się tobie Mega Mewtwo, to też nie widzę tego jakoś zbyt kolorowo. Pozbyłem się Life Orba i tym samym wydałem, że mój Pokemon też ma Life Orb. No Jezus! Dlaczego? I, i, powiedz mi, atak Scald, jaką ma szansę na, na podpalenie? Najdź na atak Scald i powiedz mi, y, jaką ma szansę...
Nie wiem, bo z-, zmieniłem Pokemona już.
No... Aha. <laughs> No to, to chyba nawet zabije ci Mewtwo.
<laughs>
Aj. Jednak nie, nie udało się.
Nie. A jestem szybszy czy nie?
Zaraz ci powiem. Yy... Chciałbym zaprzeczyć, tak powiem.
<laughs> No to Bartoszu, mam nadzieję, że, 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 że mi się uda. O, udało się.
Ale twój Mewtwo był zatruty.
No nie! No jak? Życie jest niesprawiedliwe!
Ale ja cały czas mam szansę, cały czas mam szansę. Dobra, i... I, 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 i.
Życie jest niesprawiedliwe.
Spróbuję sobie to tak zrobić. Zobaczymy, no. Ty masz pięć Pokemonów, ja mam trzy. Ale znowu, kurde, ja to bardzo nie lubię, kiedy coś jest tak losowego. To To jak gram sobie...
Ty, to jest tak niesprawiedliwe, nie?
Właśnie, jak gram sobie sam dla siebie, nabijam ranking, to trafiają mi się super Pokemony, a, a tu na nagranie dostaję jakieś gówniksy.
Ale to jest właśnie magia kamery. Zobaczysz, że u mnie ja będę miał same główniksy, chociaż nawet nie będę o tym wiedział, no bo chuja się znam na Pokemonach tak naprawdę. Ale tak to właśnie wygląda. Aha, ja teraz wybieram Pokemona, tak?
No, no chciałem ci to zasugerować, ale, ale nie chciałem przerywać wypowiedzi.
<laughs>
Dobra, no kończ właśnie. No, jeszcze trafi się Pokemon, który nie dotyka. O, ojejku, to będzie chyba dobre. Jeśli przeżyje. sto siedem. Dobra, no zobaczymy.
Ty masz po polsku to?
Nie, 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 ja po prostu, wiesz, wiem, znam tłumaczenia, nie? Tylko po...
A, znasz angielski.
No, znam angielski.
Ty to jednak jesteś.
No, widzisz, znam angielski, a w LoL'a i w Hearthstone'a gram po polsku, coś takiego.
<laughs> Zdarza się i tak, no.
Defog, F H plus. O, Jezu, chyba, ale ci walnę za pięćdziesiąt chyba ponad.
No czemu tak to bije?
Nie, tylko za trzy.
Ja nawet nie wiem, co ja ci tutaj użyłem za ten.
Zmniejszyłeś mi unikliwość.
Rose to jest... Aha.
Rust. No słuchaj no. Przypominam ci o czytaniu, co robi każdy atak. <laughs>
<laughs> Nie, no bo czas antenowy i te sprawy.
Tak, tak, knock off i stracił w ten sposób leftoversy. Teraz już nie będę leczył. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery.
No przestań, Bartosz!
Cztery razy siadło. Bardzo ładnie.
Bartosz, nie podoba mi się to, co ty w tym momencie czynisz, tak? Nie wolno tak.
No mi też się to nie podoba, no ale ty teraz się będziesz leczył po pięćdziesiąt i odcinek będzie miał trzydzieści minut.
<laughs>
Dobra, knock off. Yy, a wiesz, no knock off nie bije jakoś dużo, może użyjesz jakiegoś innego ataku, tak ni-, nic nie proponując. Bo ponieważ pokażę teraz widzom, podjadę trochę do góry, tutaj Cichy przed chwilą sprawdzał na jakie...
Czekaj.
A, dobra, nieważne.
<laughs>
Dobra, no jeszcze... Dobra, no mogłeś, możesz, możesz używać tego knock-offa dalej, nie obrażę się.
Powiem ci, że nie wpadł. Zrobię coś dla ciebie.
No i patrz, i widzisz, i tak się kończy B M-owanie. Pamiętajcie ludzie, nigdy, nigdy nie B M-ujcie przeciwnika.
No.
Ech, szkoda gadać, szkoda szczępić ryja, naprawdę.
Teraz, a teraz wy, wytłumacz, jakby któryś widz nie wiedział, co to znaczy B M-owanie, tak? Ja, tak jakby, nie to, że ja nie wiem, czy coś, tak po prostu jest.
Aha.
Wiesz, Bartosz, jak to jest, nie?
B M-ować to jest tak zwane bad manners, tak? Czyli specjalnie wykonywać jakieś ruchy, które sprawią, że nasz przeciwnik, e, na przykład przy-, pożyje chwilę dłużej niż, niż powinien, tak?
Już powiem.
Dokładnie. Podpalisz mnie pewnie. O, coś takiego. Dobre rzeczy. Ale przynajmniej mój Kangaskhan jest szybszy od twojego Pelipera, więc, więc możliwe, że wyrobię sobie tutaj przewagę.
Ile ty masz tym Kangaskhanem tutaj? sto trzydzieści siedem, tak? To co ja tutaj potrzebuję?
Ale wiesz, to są widełki od stu trzydziestu siedmiu do czegoś tam, nie?
Aha.
No i zaczęło się, ale czułem na szczęście.
To życie jest niesprawiedliwe.
Smutne jest to, że twój Pokemon nawet w najniższych widełkach jest prawie szybszy od mojego. Więc musiałby być full pod tanka, żeby, żeby być wolniejszy od, y, Kangaskhana mojego.
Ale no. Inf-
Nie wiem, czy to jest uderzenie. Close combat.
no tam masz, jeśli co, aha, close combat to tak, to jest uderzenie. Tam masz napisane, jeśli jest napisane, ile jest obrażeń, to to jest uderzenie. No i close combatem zabijesz mi go, no niestety.
To chyba nie ma nic.
Ja już teraz ci to mówię.
Okej, dzięki.
Tak, dobra, no mnie tam to nie cieszy za bardzo.
<laughs> Ale widzicie, to jest właśnie przeciwnik, bo wie, że ja tak naprawdę jakbym miał grać tutaj sam, to bym nic nie ugrał. Taka jest prawda, tak, guys?
Dobra, no. Patrz jaki, patrz jaki comeback.
Ale, ale bardzo... O, co to było?
No nie, no dlaczego był szybszy? Nie sprawdziłem nawet, no.
<laughs> Patrz jaki comeback.
Ech, dobra, no to...
Jak się powinien nazywać ten odcinek? Patrz jaki comeback.
Dobra, no moi drodzy, no to było nasze mecz B O trzy. Zakończył się wynikiem dwóch wygranych dla Cichego. No i co, no kolejne B O trzy będzie się rozgrywało na kanale Cichy H D, do którego link znajdziecie w opisie. No ja byłem Pawlik, to był Cichy H D, to było Pokemon Showdown.
Siemanko.
No i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Hello.